Cześć, jestem Denis, a ty jesteś na kanale o Albanii. Tak, nadal jesteśmy w Albanii i nagrywamy filmy o tej wspaniałej republice. Za waszym pozwoleniem założę okulary. To w Albanii chyba najbardziej uniwersalna część garderoby, ponieważ w Albanii jest bardzo dużo słonecznych dni i żeby oczy się nie męczyły, trzeba często nosić takie właśnie świetne okulary. Dziś krótki filmik o stosunku Albańczyków do przyjezdnych, do obcokrajowców takich jak ja i być może takich jak wy, jeśli zdecydujecie się przyjechać do Albanii. Wiecie, Albańczycy nie mają żadnego wyniosłego stosunku do przyjezdnych, nie ma w ich mentalności żadnej arogancji. I to jest wspaniałe. Albańczycy bardzo życzliwie i bardzo dobrze odnoszą się do przyjezdnych migrantów, turystów. Dlaczego? No cóż, przede wszystkim turyści, obcokrajowcy to inwestycje w kraj. Właśnie. Kolejna sprawa to to, że niektórzy migranci, niektórzy przyjezdni mają naprawdę bardzo wysokie kwalifikacje w swoim zawodzie i w swojej dziedzinie. I Albania również bardzo ceni sobie specjalistów, którzy potrafią tworzyć i rozwijać produkty o bardzo wysokiej jakości. Możecie to sami odczuć na własnej skórze. Jeśli przyjedziecie do Albanii nawet na bardzo krótki czas, to sami tego naprawdę i osobiście doświadczycie. Tę niezwykle serdeczną życzliwość oraz pewnego rodzaju wsparcie. Oczywiście wszystko to pod warunkiem, że nie wtrącacie się w prywatne życie Albańczyków, ponieważ swojej prywatności Albańczycy będą zdecydowanie bronić. Ale to chyba normalne w każdym kraju. To wszystko na dziś. Subskrybujcie kanał, żeby go nie stracić z oczu. Dajcie nam lajka. Wam to nic nie kosztuje, a nam sprawia przyjemność. No cóż, napisz do mnie, jeśli chcesz przyjechać, zatrzymać się u nas, coś kupić, kto wie. Albo chociażby po prostu dowiedzieć się czegoś o Albanii. Powodzenia!